I jak tam, będziecie dzisiaj grać w grę? Tę, wiecie, diabelską. Po ostatnim pokazie gameplayu ze Spider-Mana dwa od Insomniac Games twórcy w końcu zaczęli dzielić się dodatkowymi informacjami. W wywiadzie dla Famitsu ujawniono, że Nowy Jork obecny w kontynuacji przygód Pająka będzie dwa razy większy niż w jedynce. Odświeżony zostanie Manhattan, a do tego dojdzie Queens i Brooklyn. Ponadto przełączanie się między dwójką bohaterów będzie swobodne i natychmiastowe, chyba że jakaś misja wymaga konkretnie obecności jednego z bohaterów. Czekam.
Ganke, the lizard's loose at the fish market.
Sanktuarium od zawsze tkwiło w samym środku odwiecznego konfliktu.
Od pierwszej w nocy można już grać w Diablo cztery, choć nie obyło się bez problemów. Błąd trzy jeden pięć trzy zero sześć, już nie tak łatwy do zapamiętania jak Error trzydzieści siedem, był problemem z uwierzytelnieniem licencji. Niektórzy gracze obchodzili ten problem, dokonując zakupu wirtualnej waluty, choć wystarczyło też po prostu pobrać jakiekolwiek darmowe demo chociażby. Rano na konsolę wjechał patch pomagający ten problem rozwiązać. Hmm, może ten wczesny dostęp pomoże poprawić właściwą premierę za cztery dni.
Nie sądziłem, że tego dożyję.
Wczoraj w trakcie konferencji Mety zapowiedziano Meta Quest trzy, ale wspominam o tym przede wszystkim dlatego, że jednocześnie ujawniono nadchodzącą grę pod tytułem Assassin's Creed Nexus V R. Gra ma pozwolić na wcielenie się w protagonistów znanych z głównych odsłon serii. Premiera czeka nas w okresie zimowo-świątecznym jeszcze w tym roku, a konkrety na temat gry usłyszymy w trakcie Ubisoft Forward, który odbędzie się już dwunastego czerwca.
The No Sphere. The Earth.
Kilka dni temu do sieci trafił spory wyciek plików z nadchodzącego Stalkera dwa. Twórcy podzielili się w sieci prośbą o unikanie tych materiałów, gdyż nawet jeśli zostały one stworzone na potrzeby testowania produkcji, mogą one zepsuć doświadczenie premierowe, szczególnie że nie są to materiały gotowe do publikacji. Poza tym, umówmy się, ściąganie plików wypuszczonych w sieć przez rosyjskich hakerów samo w sobie nie jest dobrym pomysłem.
Don't want the innocent to suffer?
Kojarzycie tego mema, w którym Dexter mówi na ucho?
Omelette de fromage.
To dokładnie tak wygląda teraz społeczność fanów Stardew Valley po tym, jak Concerned Ape napisał na swoim Twitterze tylko dwa słowa. Kosa z Iridium. Po polsku to trzy słowa, kurde. To jedyne brakujące narzędzie z Iridium, więc nic dziwnego, że gracze oszaleli, mając nadzieję, że w końcu czeka ich spełnienie prośby, która sięga przecież pięć lat wstecz.
I thought my homeland would receive me with open arms.
I jeśli nazwa Prince of Persia wywołuje u was nostalgię, to pewnie dobrze wspominacie Ubisoftową trylogię o księciu. Po osiemnastu latach od premiery jeden z fanów przygotował nieoficjalnego patcha, który rozwiązuje wiele problemów pecetowej wersji Dwóch Tronów, poprawiając przede wszystkim kamerę, ustawienia graficzne, usuwając antyaliasing, wprowadza też limit sześćdziesięciu klatek na sekundę, by nie zepsuć przestarzałego silnika gry, a także dodaje kilka innych fanowskich modyfikacji, pozwalających chociażby grać bez problemu w ratio szesnaście na dziewięć. Jeśli więc macie ochotę wrócić do Dwóch Tronów, pobierajcie koniecznie The Unofficial Patch. A w przyszłym tygodniu jesteśmy w Los Angeles i szykujemy dla was relacje z różnych pokazów gier. Do zobaczenia.